Problem z teksturami właśnie fundamentów. Nie dało się inaczej, no ale trudno. Od razu na dzień dobry witają nas karty. Power Armor. Kolejny sklepik wraz z ogródkiem. Wszystko darmowe dla ludzi, którzy potrzebują. <coughs> Sorry, ale trochę chory jestem. O, przyszedł się przywitać nasz tutaj koleżka, który również pilnuje naszej chaty.
Good evening. Are you preparing to seek him out?
Tutaj jest specjalnie zrobione miejsce na ten mój parówkowy parówkowy wóz, czy jakoś tak. Bo wiem, że to się przyda, a ludzie też bardzo często przychodzą. Potrzeba im darmowego żarełka, no to wiadomo.
You are, but not under his wings. Let me assist you with that.
No i tam tak. Welcome friends. <coughs> Sorry. Wchodzimy do środka. Na dzień dobry witają nas znaki. Tutaj Rip Daringa. Oczywiście spopielacz. Oczywiście tutaj walka. Tak dalej. Zacznijmy od lewej strony. Mamy tutaj stanowisko do P W. Stanowisko chemiczne. Tutaj tak ładnie wszystko. Wentylator, żeby się nie ten, klimatyzacja. Idziemy dalej. <coughs> Oczywiście komplecik kart. Tutaj kącik rusznikarski, można powiedzieć. Darmowa woda dla spragnionych. Tutaj znowu taki wysyp małych skrzynek. Roślinka, bo zieleni nigdy za wiele. Oczywiście święty ogień. Tutaj power armory, które udało mi się zakupić lub zdobyć. No, także tak to wygląda. Zapraszam dalej. Tu reklama Nuka-Coli, wiadomo. Kolejna darmowa woda. Mamy naszego koleżkę, który ma swoje stanowisko do wiary.
Greetings, fellow follower of the wing.
Proszę bardzo. Oczywiście darmowe roślinki dla zielarzy. Tutaj nie miałem za bardzo co wymyślić, więc zrobiłem to w ten sposób. Ten generator za dużo miejsca zajmuje. Oczywiście miejsce na grilla, bunkier. Mm. Mgła Atlanty oczywiście musi być, bo to jednak daje uroku. Zapraszam do środka. Gablotki. Miejsce do spędzania czasu ze znajomymi.
Tak o. Idziemy dalej. Tutaj wita nas Mumuciali, czy Kali. Oczywiście nie może zabraknąć kącika z naszymi ulubionymi pluszakami, które siedzą i rozmawiają sobie, opowiadają historię. Proszę bardzo. Kącik zieleni. I ostatnie miejsce to sypialnia. Proszę bardzo. Oraz łazienka. Tak to się prezentuje. Nie pamiętam, ile tu budowałem. Może ze trzy cztery godziny. Ciągle coś przestawiam, co, ciągle coś przekładam. Coś dobudowuję. Wpadnie nowy plan jakiś, to robimy sobie zmiany. Także tak to wygląda z perspektywy pierwszej osoby. Tak to wygląda z perspektywy lotu ptaka. Zapraszam do odwiedzin. Mam nadzieję, że się podoba. Miłego siemano. Siemanero.